Odcinku z gry Far Cry Primal. Kontynuujemy naszą przygodę. W tym odcinku zajmiemy się przejmowaniem kolejnej placówki izila. Więc zapraszam y, do oglądania. Możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję.
Takar
Nie zapomnijcie o dzwoneczku. Przepraszam, bo oczywiście mi się musiało się to przewrócić.
Nuarupati Shaugas Pulis Guarida.
No więc to powraca.
Shamcha Isilas Pacha Tukratis Daiwa Prasqua Haucha. Prasqua Tasha Nubatari Yauda Chamcha.
Więc lecimy. Możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję i zapomnijcie o dzwoneczku, żeby dostawać ciągłe powiadomienia o nowych odcinkach. Jak mówiłem, będzie jeszcze w sumie trzydzieści jeden odcinków z tej gry. Yy, teraz tak. Co ja chciałam zrobić? Zaraz jak tu przyjdę do gry. Na pewno iść do nowej osoby. A ja mu dom zbudowałem. Dobra, zapomniałem szczerze. Co tu jest ciekawego? Jakieś mięso, ta. Rzadkiego nosorożca skóra. Hmm. Glina i czarny kamień. Posłuchaj, na razie ci tego nie zupgrade'uję i myślę, że jeszcze długo, zanim ci w ogóle coś się zajmie twoim domem. A my teraz oczywiście lecimy do pierwszego miejsca izila, czyli w sumie idziemy tam. Fort Wielk Ognistego Krzyku. Tak, idziemy tam sobie przejąć tą, tą miejscóweczkę i będziemy mogli się z niego od razu teleportować na ziemię izila. Ziemia izila będzie za jakieś pewnie dziesięć odcinków. Ziemia Udan też będzie za niedługo. Tam coś jest. I tutaj mamy polowanie na krwawego ciosa. Krwawy cios będzie też niedługo, więc oglądajcie. A my teraz lecimy. No dobra, polecimy tam. Prześpimy się i możemy lecieć na polowanie.
Nie, na pewno wiem, że nie będzie łatwo. Mm, północny, kurczę. Gdzie mam coś do zbierania itemów moich? O, fajnie. I ja nie potrzebuję rzadkiej rośliny, tylko o właśnie tego trochę. Tego mam wystarczająco, skóry zwierzęcej. Tego będę potrzebował, tego będę potrzebował. Krzemienia, tego w ogóle będę potrzebował. Mięsa mam pełno. Liści mam pełno. Dobra, będzie wszystko ok. Mm, mm. Twarde drewno potrzebuję jeszcze. Jeszcze to. Dobra. Możemy lecieć. Tylko się prześpimy, jak mówiłem. Odpoczniemy sobie do ranka. I ogarniemy sobie wreszcie tą placóweczkę. Odcinki będą się pojawiać jakoś koło między szesnastą a piętnastą albo w jakichś tych godzinach. Bo niestety szkoła i nie mam czasu jakoś wcześniej wracać do domu, więc niestety tak będzie wyglądało, ale myślę, że będzie wam się przyjemnie to robiło. Bieg w kucaniu, zaraz sobie to odblokuję, bo to jest też pożyteczne. Umiejętności. Też przetestujemy to. A, i to jest bieganie w kucaniu. Ciekawe, ciekawe. Ale halo, gdzie jest mój tygrys? I do wody. Czy tu jest coś złego? Nie chciałem, żeby to się na mnie zagrowało. Tu różne kamulce, same kamulce. Złych rybek w pobliżu nie widać. Więc może... O Jezus. I lecimy. Małpy. A po co ja potrzebowałam małpy? Żeby twarz... Nie, nie. Skóra małpy, dobra.
Dobra, mamy trzy małpki, pięknie. Jedna małpa, druga małpa i trzecia małpa. Jeszcze jedna by się przydała. Czy to jest małpa? Chyba ta. To nie małpa, dobra. Chociaż do chwilę pochodzimy, może jakieś małpy jeszcze znajdziemy. Ja potrzebuję jeszcze jednej takiej. I będę mógł być zadowolony. Więc lecimy tygrys. Trzeba uważać też na izila, bo z nimi spotkanie nie jest zbyt przyjemne. Patrzcie, ile tam małp. Jak ja to wszystko ubiję, będę miał tyle małp. Zajmiemy się tym panem jaguarem, wyjaśnimy go, tak w, w, mówiąc. Jezus, te małpy tu są. No i dobra. Patrzcie, jak ładnie. No i dobra, mamy po dziesięć noży do trzymania. Więc ciężcy, żegnajcie swoją upierdliwością. I poszło. Kurde, znowu przylazł. Zostaw mnie.
Halo, potrzebowałem chyba do czegoś skóry wilka. Do czego? Mm. W każdym razie nie wiem. Dobra, to nie jest naszym celem odcinka, bo my już tu dziesięć minut sobie ładnie chodzimy po te małpki. My mamy iść na obóz. Czy ty jakąś kozicę upolowałeś? Serio? Na pewno na was sobie zapoluję. To nie teraz. I pewnie i tak nic nie będzie już potrzebna skóra małpy, ale może i tak. Ok. Lecimy dalej. Lecimy sobie do tej wioseczki. Dobra, co tu możemy jeszcze wytworzyć, zanim tam będziemy? Maczugi są, to jest. Nożyki są, to jedno trzeba wytworzyć. Bomby wszystkie są. Przynęta mi nie będzie potrzebna, więc jesteśmy gotowi. Aby sobie już tam poszłem. My ogarnąłem sytuację. Oczywiście sówka będzie nam potrzebna. Żeby nie myśleliście sobie, że ja znowu kolejną placówkę... Oj! Oła! Bolesne, ale okej. Jesteśmy już blisko, bo to są już wioski. Ich. Na pewno na razie nie chcę z tymi wioskami pobocznymi się bawić. Mnie interesuje tylko tamta.
Którą mamy zaznaczoną. Ciekawe, gdzie ci Izila, skoro mnie ciągle widzą. Lecimy. Ostro. Lecimy. Lecimy ostro. A bijcie się le... A w sumie mogę sobie was pozabijać, bo co mi to zrobi? Idź ty też. Ciebie już zabiją. W sumie was wszystkich. Te kociury, bo tam widziałam, że są trzy, więc naprawdę dużo. My możemy sobie iść do wioski. No i jest, jesteśmy na miejscu. Teraz tylko, żeby nas nie zauważyli. Wejdę z mojego super tygryska. Sobie siądę. Teraz nie będę zwierzaków przywoływał. Mam subę. Niech nią, nią się w sumie tu pobawimy. Spartan moi trąbacze sami. Dobra. Ty mi tu piękne duo. Na ciebie zrzucimy to. Na ciebie to. Jak gdzie jeden trąbacze ciągle? Dobra, głupki będą się bić. Może was też sobie przejmę w sumie. Żeby mi pomagaliście. Dobra, w sumie się będziecie sami nawalać. Ale to w sumie. Trzymaj pszczóły. Pszczóły. Ciebie sobie zabiję. Dobra. Możemy lecieć. Wielka szrama.
Na niego od razu leć. Do mnie możesz. Dobra, jak do mnie możesz. Dobra, weź na nich leć. No na niego. Idą. Głupi. Izila. No dawaj ich, misio. Niewielu. Gdzie ten? Tu. Łuczniczka się spakowała. Tarapatki. Od razu na niego leć, misiu. Serio, nie możesz? Czy możesz? Umaj! Dobra, noże. Może te lepsze? No właśnie. Widzicie, siedem noży już po takim ciężkim, więc naprawdę mega, mega dobrze. Od razu na niego leć. Siama. A sobie nie możesz. To nie mój problem. dziesięć noży takiego Roszaniego. Ciekawe, czy go zabije. Dobra, no to włócznij go praktycznie trzeba tylko. Roszanie nie jest. Roszanie nie jest inteligentny. Ło, ale dużo bije. I zginąłem. Moja głupota. Miam pyszne mięcho. Dawaj go, wielka. Szrama, weź go. Daj mi. Może z łuku go lepiej. Idź z tym. Poszedł. Szybko. Naprawdę szybko poszła ta placóweczka.
Mamy historyjkę.
Oh hey! Meklepti! Meklepti Majkava!
Winja warata.
Czemu mamy taką włócznię?
Shrash. Ta izila Santa Dachai Magam. Santa Izila Sushdugistaris Batari.
Sushalhain winja davwash. Nu sushalhain guanam.
Purkalash! Wenja purkalash dachaya. Dahata. Koti chutstor. Tachisla.
Pur kalash tachisla dachaita. Unu, guash.
Wash! Tiwenja mim guama!
Winjam guashta.
Kwai shwadar chagwaifa.
Izila pasti.
Nashwadar hasam! Tachisla di baram. Pur kalash.
Ai, minasham sushalhain.
Umana! Nashan hamagam!
No dobra. Mamy od razu z nim porozmawiać. Z nim porozmawiamy.
Tiwalka pinisu fumaiga! Aishim lausta! Mutisakushwenja!
Wal kauhibi, tahai salwaya.
Umana! Mi gauchata. Izilai sashman. Hahatra shwagai. Masiwantar sashman dramarsh. Ashaugas daicharsh. Sashman tashyata. Nupalhu wenjayatra dahata.
Su gaujata.
Spoko.
Ma u twarshi suman.
Umana!
Dobra. Ogarnięte. Więc możemy lecieć. Nasiona słońca. Będzie to tu. Bardzo niedaleko mojej wioski. Hmm. Więc w sumie chyba to tyle. Dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że się podoba. Tak, łapkę w górę i subskrypcję. Nie zapomnijcie o dzwoneczku. Żegnam się z wami i widzimy się w następnym odcinku. Siemanko.